Thanks. I'm glad you came along.
No.
Wyjazd od UD chyba czysty, zajebałem tutaj. Zajebałem tutaj.
Dobra, ja tu już 9
Wyjazd od UD.
I'm glad you came along.
złożyłem Vasquezem. Jedziemy dalej, go szukamy.
Typowe carbonara moment XDD.
Jedziemy kanały szukać.
Kim ty kurwo jesteś? Masz jakiś problem zjebie? I złamał nogę! <laughs> Kurwa, typical hater Ewrona, jakieś kurwa dziecko z powykręconymi rękoma. Gratuluję. Nie zadałeś mi ani jednego obrażenia przez te dwie strzelaniny. Tempaku zajebany.